Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Kibice Rakowa Częstochowa w poniedziałkowy wieczór na wyjazdowym spotkaniu z Cracovią wspierali swój zespół w sto osiemdziesiąt cztery osoby, w tym dziewięciu fanatyków Chemika Kędzierzyn-Koźle. Zobaczcie fragment dopingu autorstwa kanału Doping na stadionach.
Jak oceniacie postawę fanów Rakowa na tym wyjeździe? Jak zwykle zapraszamy do komentowania. Niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze dla rozwoju kanału, no i skorzystajcie z kodu PolishFansTV, z którym dostajecie aż dwadzieścia procent rabatu w sklepie ofensywa kropka com. Korzystajcie i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.